Rzucamy dwa razy symetryczną sześcienną kostką do gry, która na każdej ściance ma inną liczbę oczek. Od jednego oczka do sześciu oczek. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A polegającego na tym, że co najmniej jeden raz wypadnie ścianka z pięcioma oczkami. Do tego typu zadania warto zrobić tabelkę. Tutaj mamy pierwszy rzut, czyli za pierwszym razem może wypaść albo jedynka, albo dwójka, albo trójka, albo czwórka, albo piątka, albo szóstka. Za drugim rzutem podobnie, poszczególne liczby oczek. Więc może wypaść za pierwszym razem jeden, za drugim jeden, później może wypaść jeden, dwa, jeden, trzy i tak dalej. Może też wypaść dwa, jeden, dwa, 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 trzy. No i tak uzupełniamy tabelkę. To nie jest wbrew pozorom aż tak bardzo pracochłonne. Zajmie Ci dwie minutki. No i widzimy, że na końcu mogą wypaść dwie szóstki. Moc omegi, widzimy, to jest sześć razy sześć, trzydzieści sześć takich możliwości. Nas interesuje sytuacja, kiedy występują piątki, chociaż raz w dwóch rzutach występuje piątka. Widzimy, że tutaj w tym wierszu, w tej kolumnie, tutaj na przecięciu mamy dwukrotnie wypadającą piątkę. No i teraz zapiszmy, że moc omegi to jest za pierwszym razem może wypaść sześć możliwości na jednej kostce, na drugiej również sześć możliwości, czyli trzydzieści sześć takich możliwości, co odczytujemy również z tabeli. Z tabeli również odczytujemy moc zdarzenia A. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Przypominam, że tę oto możliwość liczymy jednokrotnie, więc moc zdarzenia A to jest jedenaście takich możliwości, więc prawdopodobieństwo to jest jedenaście trzydziestych szóstych.